Ta osoba zawsze twierdziła, że jest zajęta. To była fraza, której używała, aby usprawiedliwić swoje nieobecności, spóźnienia, a nawet kłamstwa. Nie mam teraz czasu. Mam pełny harmonogram. Brzmiało to jak wymówka, tak dobrze przemyślana, że często nawet on sam w nią nie wierzył. A jednak pomiędzy spotkaniami, terminami i zobowiązaniami, które wydawały się pilne i nieodwracalne, działo się coś ciekawego. Zawsze znajdował czas na działalność, która wydawała się całkowicie poza kontekstem. Zatracał się w wspomnieniach z czasów, które już nie istniały. W czasach, kiedy tęsknota nie miała pośpiechu, a przeszłość, zamiast być pogrzebaną, była do odwiedzenia. Stare zdjęcia były jego schronieniem. To nie były tylko obrazy zatrzymane na kawałku papieru czy w pliku cyfrowym. To były fragmenty życia, kawałki historii, których nie potrafił zostawić za sobą. Spędzał godziny wpatrując się w te zdjęcia, z oczami utkwionymi w wyrazach, które sam już zapomniał. Jakby w jakiś sposób miały one klucz, którego jeszcze nie potrafił rozszyfrować. Zanurzony w tym udawał, że jest zajęty. I w rzeczywistości był. Był zajęty przypominaniem sobie chwil, których czas nie pozwalał już przeżyć. W kolejnych dniach było zawsze to samo. Zapadał się w ekran komputera, ekran telefonu, jakby pracował, ale nie pracował. Topił się w tym, czego nie mógł zmienić. Szukał schronienia w czymś, co istniało tylko w przeszłości. Przyglądał się zdjęciom, zatrzymywał się na szczegółach, które wcześniej umykały jego uwadze, a w głębi duszy wiedział, że ta pogoń za starymi obrazami nie miała końca. Zawsze było coś więcej. Jeszcze jedno zdjęcie, jeszcze jeden uśmiech, jeszcze jeden moment, który w jakiś sposób nigdy nie potrafił docenić tak, jak na to zasługiwał. Agenda spotkań była pełna, ale tęsknota zawsze zdawała się zajmować większą przestrzeń. Wierzył w iluzję bycia bez czasu. Kto naprawdę jest bez czasu, ostatecznie znajduje sposób, by oszukać umysł. Kto jest bez czasu, tworzy scenariusz, w którym nie ma miejsca dla innych. Ale on tylko się ukrywał. Ukrywał się przed rzeczywistością, której nie potrafił lub nie chciał zaakceptować. Praca, szybkie tempo życia, obowiązki były tylko zasłonami, które stawiał między sobą a prawdą. Jednak czas ten nie kłamał. Zawsze był tam, cicho, pukając do drzwi jego umysłu. I kiedy w końcu pozwalał sobie na zatrzymanie się, pierwszą rzeczą, którą robił, było powracanie do przeszłości, do tych zdjęć, do tych wspomnień, które w jakiś sposób dawały mu ulotną pocieszenie. Poczucie bycia zajętym jest często sposobem na ucieczkę. Ucieczkę od bolesnej tęsknoty, od pamięci, która rani, od uczucia, że nie zrobił wystarczająco dużo, by utrzymać to, co pewnego dnia miał. Zamiast stawić temu czoła, jeszcze bardziej pogrążał się w swoich wspomnieniach, jak ktoś, kto stara się oszukać własne serce. Zdjęcia były jego wspólniczkami, jego cichymi świadkami.
Nigdy go nie oskarżały, nigdy nie pytały, dlaczego nie dał z siebie więcej. Były tam, zawsze w zasięgu kliknięcia, zawsze czekały na niego. I nawet bez słów, jakby krzyczały, nie o więcej czasu, ale o więcej obecności. Nie prosiły, by wrócił. Tak naprawdę nie prosiły o nic. Ale on wiedział w głębi duszy, że zawsze go obserwowały, zawsze wyzywały do podejmowania decyzji, których odmawiał podjęcia. Ale jednak miał inne myśli. Może nie potrzebuje więcej czasu, może to, czego potrzebuje, to więcej siebie samego. Ale to też była kłamstwo. Prawda była taka, że wciąż nie był gotowy, by porzucić wszystko, co go trzymalo. Nie chciał jeszcze opuścić swojej strefy komfortu. Czuł się bezpieczny w tym, co już znał, bezpieczny w wspomnieniach, bezpieczny w przeszłości, która nigdy nie mogła wrócić. I tak trwonił swój cenny czas na nostalgia, jak ktoś, kto sam sobie tłumaczy, usprawiedliwiając każdą minutę zmarnowaną. To skomplikowany proces, niemal irracjonalny, gdy zaczyna się zdawać sobie sprawę, że czas już nigdy nie wróci. Spędzone godziny, zmarnowane minuty są jak niewidzialne łańcuchy, które go przywiązują do tego, czego nie wie, jak puścić. Ale fałszywe poczucie zajętości, które tworzy w próbie ochrony, tylko uniemożliwia mu życie tym, co naprawdę ma znaczenie w teraźniejszości. Z biegiem dni zauważa, że mimo wszystkich swoich starań, by być zajętym, tak naprawdę nie jest. Jest zagubiony, wciąż uwięziony w tym, co było, co mogło być i w idei ja, które już nie istnieje. Cykl się powtarza. Udaje, że jest zajęty, aby ukryć się przed tęsknotą, żalem, wyborami, których nie podjął, których kłamie sam sobie. Rozprasza się, ale pustka wciąż tam jest. W każdej minucie spędzonej z dala od tego, co mogłoby być rzeczywiste, w każdej sekundzie, którą poświęca przeszłości, ale z jakiegoś powodu nie potrafi uwolnić się od tej potrzeby, by spojrzeć wstecz. Jakby był napędzany przez siłę, która uniemożliwia mu pójście naprzód, niewidzialną mocą, która go łączy z tymi momentami. Może to strach przed zapomnieniem, może to strach, że puszczając więzy przeszłości, straci to, co pozostało dobre, ale jednocześnie zadaje sobie pytanie, jak długo jeszcze będę kontynuował tę poszukiwaniu? Jak długo jeszcze zgubię się w wspomnieniach, w zdjęciach, w tęsknotach, które już do mnie nie należą? Czasami zatrzymuje się na chwilę i zdaje sobie sprawę, że spędził godziny przed ekranem, nie zauważając, jak jego życie toczy się wokół. Uczucie bycia zajętym nie jest w rzeczywistości prawdziwym zajęciem. Oddala się od ludzi, od chwil, ale wciąż nieustannie poszukuje czegoś, czego już nie wie, czym jest. Czuje, że wymyka mu się to z rąk, jak woda, która płynie daleko, a on nie jest w stanie temu zapobiec. I wtedy przychodzi nieuniknione pytanie, czy oszukiwał się przez cały czas? Czy to czas go oszukiwał? Czy to, czego naprawdę szukał, nie było tam, lecz w nim samym? Czy gubiąc się w poszukiwaniu czegoś, co już nie mogło zostać zmienione, Zapomniał żyć tym, co nadal było w zasięgu ręki? Teraz, bardziej niż kiedykolwiek zadaje sobie pytanie, dlaczego pozwalam sobie żyć przeszłością, gdy życie wciąż jest tutaj, przede mną? Wie, że nie może już dłużej kontynuować tej iluzji, nie może się już dłużej kryć za wymówką, która w głębi duszy doskonale wie, że nikogo nie przekonuje, nawet samego siebie. I tak dostrzega prawdę. Czas, który spędzał oglądając stare zdjęcia, to prawdziwe marnotrawstwo. To nie godziny pracy ani nieskończone zobowiązania, które uważał za swoje więzienie. Prawdziwym błędem było niedostrzeganie wcześniej, że to on był prawdziwie zajęty. Zbyt zajęty, by żyć w chwili obecnej. Zbyt zajęty, by zauważyć, że przyszłość również na niego czekała. Przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji po raz pierwszy czuje lekkość. Nie tę lekkość, która myśli, że może zrobić wszystko naraz, ale lekkość kogoś, kto wreszcie uznaje, że czas nie czeka na nikogo. I że choć stare zdjęcia mogą przynosić pocieszenie, to, co naprawdę się liczy, to iść naprzód. Teraz musi się zapytać, czy jestem gotowy, by pozwolić przeszłości być tylko wspomnieniem, czy będę nadal tonąć w niej dzień po dniu? Jeśli w jakiś sposób uda mu się odpowiedzieć na to pytanie, być może odkryje, że prawdziwym zajęciem, którego potrzebuje, jest naprawdę żyć. Idea bycia zajętym jest w większości przypadków fasadą, sposobem na uniknięcie wewnętrznych konfrontacji. Żył w tym cyklu przez tak długi czas, że już nie wiedział, jakby wyglądało jego życie bez niego. Bycie zajętym oznaczało unikanie konfrontacji z rzeczywistością, że nie żyje, lecz jedynie egzystuje. Przypominał sobie, kiedy był młodszy, kiedy chwile były prostsze, a ludzie wokół niego wydawali się prawdziwi, kiedy życie nie było szeregiem zadań do wykonania, ale podróżą pełną odkryć. Lecz teraz znajdował się w punkcie, w którym jego wspomnienia stały się schronieniem, ale także więzieniem. Już nie wiedział, czy to, co czuje, to tęsknota, czy strach. Strach przed tym, że nie będzie w stanie budować nowych chwil. Strach, że próbując zostawić przeszłość za sobą, zagubi się jeszcze bardziej. Spojrzał ponownie na ekran swojego komputera, ale nie był już tak zaangażowany w zdjęcia. Jego oczy błądziły po ekranie, a on zaczął myśleć o czymś, czego nigdy wcześniej nie rozważał. A co jeśli zdjęcia nie przechowywały tylko wspomnień tego, co było? A co jeśli były przypomnieniem tego, co wciąż mogłoby być? Uśmiechnął się prawie niechcący. Jakby jakaś część niego obudziła się z głębokiego snu, jakby ciężar czasu rozproszył się na chwilę. Zdał sobie sprawę, że mimo że tęsknota była ogromna, mimo że nieobecność była czymś, co nosiłby ze sobą na zawsze, Istniało coś tam, w zdjęciach, we wspomnieniach, co mógłby przekształcić, coś, co mógłby przenieść do teraźniejszości i stworzyć inaczej. Może klucz do jego wyzwolenia leżał nie w przywiązaniu do tego, co było, ale w wykorzystaniu tego, co było jako paliwa do tego, co wciąż mogłoby być. On zastał się nagle, świadomy, że tęsknota nie była końcem wszystkiego, a jedynie etapem. Miał jeszcze czas. Czas, który tak bardzo go niepokoił, teraz wydawał się bardziej możliwością niż ograniczeniem. Patrząc przez okno, ujrzał światło dnia. Tego dnia. Nie dnia wczorajszego, nie dnia jutrzejszego, ale dnia, który był tutaj, przed nim. Co zrobi z tym dniem? Co zrobi z nadchodzącymi godzinami? Nie znał jeszcze odpowiedzi, ale wiedział, że teraz ma wybór. To było dziwne, ale nie czuł już tego ogromnego pustki, która go pochłaniała. Uczucie, że coś stracił, zostało zastąpione nową perspektywą. Nie stracił nic, jedynie zostawił coś za sobą. Coś, co w pewien sposób nigdy naprawdę go nie posiadło. Coś, co mógł nadal nosić ze sobą, nie będąc przez to zniewolonym. Mógł zrobić coś nowego. Mógł poszukiwać nowych wspomnień, nowych doświadczeń, nowych więzi. Tęsknota nie musiała być więzieniem. Przeciwnie, mogła być delikatnym wspomnieniem, czymś, co nie trzymało go w przeszłości, lecz popychało ku przyszłości. Czas, którego tak się bał, czas, który tak bardzo go oszukiwał, w końcu ujawnił swoje prawdziwe oblicze. Czas nie był złoczyńcą. Nie stracił tyle, ile myślał. Rzeczywiście zgubił się w sobie samym. A teraz prawdziwym zadaniem było znaleźć drogę powrotną. Uśmiechnął się jeszcze raz, tym razem z większą pewnością. Przeszłość nadal będzie częścią niego, ale nie będzie w niej żył. Nie był już zajęty przeszłością, będzie teraz zajęty teraźniejszością. I robiąc to, w końcu mógł zacząć wypełniać pustkę czymś autentycznym i nowym. Czas teraz był jego sprzymierzeńcem. I wiedział, że nawet jeśli zaczynał od nowa, nowy początek był jedynym sposobem, aby iść dalej. Nie było już więcej wymówek, nie było już więcej usprawiedliwień, aby chować się za fałszywym zajęciem. Życie było tam, przed nim, w całej swojej złożoności i pięknie. Czasami myślał, że nie będzie w stanie się zmienić. Strach przed ryzykiem, strach przed porażką, strach przed rozpoczęciem czegoś nowego, po tak długim czasie ukrywania się, był paraliżujący. Ale w tym momencie poczuł w sobie siłę, o której nie wiedział, że jeszcze istnieje. Tęsknota, która wcześniej go dręczyła, teraz zdawała się zmieniać w coś innego, w coś, co popychało go do przodu.
Był w nieustannej pogoni za odpowiedziami, ale teraz rozumiał, że odpowiedzi nie znajdowały się w starych zdjęciach, ani w tym, co już minęło. Odpowiedzi były w jego własnych rękach, w krokach, które miał podjąć od tej pory. Co zrobi z czasem, który jeszcze ma? Co zrobi z okazjami, które oferuje przyszłość? Wiedział, że nie może zmienić przeszłości, ale przynajmniej mógł zmienić sposób, w jaki postrzegał teraźniejszość. I ten nowy sposób patrzenia był wystarczająco silny, by nadać mu odwagę do zrobienia pierwszego kroku. Pierwszy krok, aby pozwolić przeszłości być tylko tym, czym naprawdę była – wspomnieniem. Pierwszy krok, aby przestać ukrywać się za zapracowanym harmonogramem, fałszywą zajętością i w końcu zacząć żyć życiem, które wiedział, że mu się należy. Tęsknota zawsze tam będzie, ale był gotowy nadać jej nowe znaczenie. Już go nie zniewoli. Wykorzysta ją jako siłę, jako motywację do życia tym, czego jeszcze nie doświadczył. Wziął telefon, spojrzał na ekran i zamiast szukać kolejnych starych zdjęć, postanowił zrobić coś innego. Zatelefonował do kogoś ważnego. Może to był początek nowego etapu, może to był tylko pierwszy krok. Ale robiąc to, poczuł, że w końcu zmierza w dobrą stronę. Było późno, ale wciąż było jeszcze czas. I był gotowy, aby przeżyć ten czas w najlepszy możliwy sposób. Już nie jako ktoś zajęty przeszłością, ale jako ktoś gotowy, by stworzyć przyszłość. Prawda w końcu zaczęła układać się w jego umyśle w prosty sposób. Przeszłości nie można zmienić, ale teraźniejszość wciąż była w zasięgu jego ręki. Poczuł, jakby niewidzialne ciśnienie zostało uwolnione, jakby ciężar, który nosił przez lata, w końcu został położony na ziemię. Strach przed zrobieniem pierwszego kroku, który paraliżował go przez tak długi czas, już nie miał nad nim tej samej władzy. W sposób głęboki rozumiał, że jeśli nie zacznie teraz, czas minie jeszcze szybciej, nie dając miejsca na przemiany, których tak pragnął. Spojrzał jeszcze raz przez okno. Łagodne światło poranka prześwitywało przez firanki, a coś wewnątrz niego wydawało się mówić, że ten dzień był rzeczywiście pierwszym z wielu nowych początków. Coś zmieniało się w jego postrzeganiu, w jego sposobie widzenia świata, a może ta transformacja była dokładnie tym, czego potrzebował, aby przeszłość stała się jedynie częścią niego, bez bycia więźniem wspomnień. Przyszłość teraz nie wydawała mu się już odległym i mglistym miejscem. Spoglądał na nią z jasnością. Wiedział, że wspomnienia zawsze powrócą, ale wiedział również, że teraz ma narzędzia, aby sobie z nimi radzić. Nie będą już wymówką do emocjonalnej prokrastynacji, ani sposobem na ukrycie się przed prawdą swojego życia. Mógł w końcu pozwolić sobie na postęp, I to właśnie w tym prostym akcie decyzji poczuł największą ulgę. Ciężar niezdecydowania i stagnacji w końcu się rozpraszał. Prawdziwe zajęcie, zrozumiał, nie polegało na zadaniach, które sobie narzucał, ale w objęciu życia, które na niego czekało, ze wszystkim, co mogło mu zaoferować. Nadszedł czas, aby żyć, a nie tylko istnieć. A ty, czy już pozwoliłeś sobie na życie w teraz? Niech przeszłość będzie tylko wspomnieniem, a stwórz teraźniejszość, na którą zasługujesz. Napisz, co sądzisz o tej refleksji.